Zamek Pangea, gdzie odbyło się Reverie. Na pustym tronie? Nikt nie powinien na nim zasiadać, ponieważ nie ma władcy, ale... Ła, co to za miejsce?
Nie poddadzą się. To słomiane kapelusze. Ich kapitan właśnie został imperatorem mórz.
Wyeliminujemy bardzo użytecznego człowieka. Czy to ma jakiś związek z wypadkami na Lulusi?
Kara śmierci. Nawet jeśli jesteś Jinbe!
Ach, trudno zdobyć takie interesujące dane bitewne.
Dziękuję. Swoją drogą jesteś synem Dragona, prawda? Wiedziałem, że tu jesteś. Cieszę się. A ty jesteś Bonnie!